Powiedzmy sobie teraz troszkę o edycji wpisów na blogu. Z reguły strony posiadają bloga, gdzie możemy dodawać najnowsze aktualności firmowe, najnowsze artykuły związane z naszą stroną internetową. Jak tworzyć wpisy na blogu i edytować wpisy na blogu. Przejdźmy sobie do panelu administracyjnego. Mamy zakładkę wpisy blog i tu mamy listę wszystkich wpisów dostępnych już na stronie internetowej, czyli tutaj mamy stworzone trzy wpisy i tak samo jest tutaj jeden, dwa i trzeci wpis. Żeby wyedytować wpisy, wchodzimy sobie na listę wszystkich wpisów i możemy dowolnie po prostu kliknąć na któryś wpis lub kliknąć pod nim edytuj i wtedy wejdziemy w jego edycję. My najpierw skupmy się na dodawaniu nowego wpisu, który jest też tutaj na liście wszystkich wpisów jako dodaj nowy. Oczywiście mamy też listę kategorii i listę tagów, które możemy używać. I jeśli wejdziemy na bloga, to widzimy naszą listę kategorii, czyli każdy wpis możemy przyporządkować do jakiejś kategorii i potem po tych kategoriach wyszukiwać wpis na danym blogu. Hmm, oprócz kategorii są też tagi, czyli możemy tam zawierać słowa kluczowe, tak żeby w łatwy sposób też można było szukać na naszej stronie po słowach kluczowych i w internecie po tych tagach, żeby wyświetlały się wpisy na blogu. Możemy sobie je tworzyć w każdym momencie z kategorii, z kategorii wpisu lub z tagów wpisu, ewentualnie poprzez dodawanie nowego wpisu mamy możliwość szybką dodania kategorii lub i tak samo tagów lub wybrania już z istniejących. Wejdźmy sobie na dodawanie nowego wpisu i teraz wytłumaczę, jak dodawać nowy wpis. Na górze wpisujemy jakiś tytuł. Tutaj wklejamy sobie lub piszemy treść i tu mamy całe narzędzie do tworzenia tej treści. Ja tu zrobię dwa, trzy akapity treści z powtarzalnych się słów. Możemy sobie dowolnie edytować tą treść poprzez tutaj panel edycji tej treści, pogrubiać ją, powiększać różne akapity, przekreślać, używać linków, czyli zaznaczyć jakiś tekst i podlinkować go do jakiejś innej strony lub zakładki. Tutaj mamy dowolne możliwości edytorskie. Dodatkowo możemy ustawiać się w różnych miejscach i dodawać medium z istniejących już grafik wgranych do WordPressa, ewentualnie wgrać te grafiki z naszego pulpitu czy innego miejsca na komputerze, wtedy one się tu wgrają. Będziemy możli- możli- mieli możliwość edycji danej grafiki, wybrania wyrównania, czy do prawej, do lewej od tekstu, czy ma być jakiś odnośnik po kliknięciu danej grafiki, jaka grafika ma być użyta, czy pełny rozmiar i tak dalej. Oczywiście przy pierwszym dodawaniu grafiki do wpisu możemy tylko wybrać z istniejących już wygenerowanych rozmiarów, czyli na przykład dajmy sobie pełny rozmiar i wyśrodkujmy, użyjmy tej grafiki, której już używaliśmy wcześniej w budowie tej strony.
Mamy grafikę. Ona oczywiście będzie pełnym rozmiarem, ponieważ tutaj moja przeglądarka ma bardzo dużą rozdzielczość, a oczywiście grafika na, w poście jest <clears throat> niewielkich rozmiarów, czyli w momencie, kiedy damy pełną grafikę przy mniejszym oknie, no to ona nam zajmie jak najbardziej całe okno. U mnie niestety <clears throat> zajmuje tylko połowę, bo jest duża rozdzielczość ekranu, ale oczywiście będzie ona wyśrodkowana i będzie w pełnych rozmiarach. W momencie, kiedy klikniemy sobie tą, na tą grafikę, możemy sobie ją wyrównać do prawej od tekstu, do, do lewej od tekstu i tak dalej, i tak dalej. My sobie ją wyśrodkujmy. Mamy jeszcze możliwość edytowania jej, czyli zastąpienia jej w każdym momencie lub na przykład zmieniania jej rozmiaru na rozmiar dowolny i wtedy tutaj wpisując jeden rozmiar szerokości, wysokość się dopasowuje, tak żeby grafika nie była zniekształcona. Zostawmy sobie oryginalną grafikę, czyli wybierzmy pełny rozmiar, zaktualizujmy. I to jest nasza treść wpisu dowolnie edytowana. Dalej jest narzędzie Yoast S E O. To jest część modułu, modułu S E O i to narzędzie odpowiada za wyświetlanie naszej podstrony z wpisem w Google. I widzimy jak w przeglądarkach generalnie. Widzimy tutaj podgląd, jak wygląda nasz wpis. Możemy sobie wybrać frazę kluczową dla tego wpisu i tutaj mamy możliwości po włączeniu opcji podglądu Google, mamy możliwości zmienienia tytułu tej strony, dodania słów kluczowych na przykład, zmienienia treści. Tutaj nam narzędzie pokazuje, ile nam jeszcze liter zostało do wprowadzenia, tak żeby tekst był zoptymalizowany tej reklamy. No tutaj nie podzieliłem akurat tego tekstu na większe partie, tak żeby on był logiczny. Tak jak mówię, tu możemy wpisać wszystko do woli, tak żeby to zoptymalizować. I ostatnią rzeczą, która tutaj jest, jest grafika. Tą grafikę wgrywamy tutaj, wybierając obrazek wyróżniający. Wtedy ona przyjmie tak jakby miniaturę do wpisu na liście wszystkich wpisów, czyli tak jak mamy jeden wpis za drugim, to obrazek wyróżniający pokaże nam się tutaj. Pokaże nam się na początku danego wpisu. No i oczywiście pokaże nam się w reklamie jako ta miniaturka, więc pamiętajmy, żeby ten obrazek wyróżniający tutaj wgrać. Ja sobie go oczywiście zaraz wgram. No i tutaj mamy jeszcze zajawkę i zajawka to jest na liście wszystkich wpisów ten tekst, który, nad którym mamy kontrolę, żeby zaprezentować tak jakby wstęp do mm, postu, czyli możemy tu dwie, trzy linijki wrzucić w zajawce, możemy sobie na przykład skopiować trzeci akapit i wtedy w momencie, kiedy go wgramy, ten trzeci akapit będzie tak jakby pokazywał się tutaj na liście wszystkich wpisów. Oczywiście jeśli zostawimy to puste, to trzysta tam czy dwieście pierwszych słów WordPress sobie sam generuje, potem wykropkuje i oczywiście to będzie, to będzie początek naszego wpisu. Po prawej stronie mamy opcję publikacji, czyli w momencie, kiedy skończymy edycję naszego wpisu, klikamy opublikuj, strona wpisu nam się przeładuje i wpis automatycznie pojawi nam się tu u samej góry jako najnowszy. Możemy sobie z ważnych funkcji omówić jeszcze publikację natychmiast. Oczywiście tu możemy sobie dać termin w przód, termin w tył, możemy kontrolować, który wpis ma się, miał się kiedy pojawić albo ma się kiedy pojawić, czyli na przykład można sobie zrobić wpis z życzeniami świątecznymi już w listopadzie i w momencie, kiedy nie jesteśmy w grudniu przy stronie, ten wpis automatycznie nam się pojawi w momencie, kiedy ustawimy mu datę publikacji. Kategorie wybieramy z istniejących. Ja mam tutaj jedną kategorię, ale zawsze możemy sobie dodać nową, na przykład testowa. Klikam dodaj nową i automatycznie stworzy nam się kategoria testowa. To jest to samo narzędzie tutaj, jakbyśmy weszli w kategorię, więc nie będę tego pokazywał. Tak jak mówię, jeśli nam brakuje jakiejś kategorii, zawsze ją możemy w każdej chwili dorobić we wpisie i ona się automatycznie doda do drzewa kategorii. Hmm, oczywiście jeśli wybieramy sobie jakąś nową kategorię, możemy dać jej też kategorię nadrzędną, czyli stworzy nam się drzewo, czyli to będzie podkategoria do kategorii na przykład testowa. Jeśli klikniemy dodaj, no to widzimy, że stworzyła się kategoria test dwa jako podkategoria testowej. Tak samo jest z tagami, możemy wpisać tagi enterem potwierdzając, to są nasze słowa kluczowe, których później możemy e, używać i wybierać z najczęstszych. Oczywiście ja nie mam jeszcze słów kluczowych, jak je dodam tutaj po opublikowaniu tego postu, to potem wybierać z najczęściej używanych tagów będę mógł z tych wszystkich tagów, które już dodałem. Ostatnia funkcja to jest sidebar, pozostawiamy włączony na prawo, ponieważ wchodząc na post będziemy mieli zawsze tu najnowsze wpisy, kategorie i archiwum wpisów dostępne przy publikacji postu. Oczywiście jeśli wyłączymy to ten sidebar, to ten sidebar zniknie, a post będzie na całą szerokość. Taki układ też jest wskazany, czyli po prostu wyłączamy ten sidebar. Ja może pokażę, jako że wszystkie posty mają włączony sidebar, pokażę, jak będzie wyglądał z wyłączonym sidebarem. Dodam jeszcze obrazek wyróżniający, tak jak mówiłem, żeby on się pokazywał. Wybierzmy sobie ten nasz ze sliderem. On się tutaj wgrał. Widzimy, że tutaj też przybrał e, wartość w reklamie. No i oczywiście będzie na początku posta, ale on się tutaj nie wgrywa, tylko z automatu publikuje się razem z postem. Kliknij, kliknijmy sobie opublikuj. Czekamy, aż się strona załaduje, przeładuje.
Widzimy, że wpis został opublikowany i w momencie, kiedy wejdziemy na bloga, nasz wpis będzie pierwszym z tą zajawką, którą ustanowiliśmy po wejściu. Widzimy, że nie ma sidebara, grafika jest jako pierwsza. No i potem jest cały post już do końca, tak jak sobie go wyedytowaliśmy. W momencie, kiedy bym teraz pogrubił, zaktualizował stronę, to już teraz mogę sobie odświeżyć i będę widział, że treść nam się pogrubia. Także tu jest dowolna edycja. No i tak jak mówiłem, wejdźmy sobie na wszystkie wpisy. We wpisach do bloga mamy, go, mamy ten nasz nowy post jako najnowszy. Oczywiście ja go teraz usunę, czyli nacisnę na kosz. Kosz później mamy tutaj, możemy go opróżniać. I w momencie, kiedy go usunąłem, wejdę na bloga, wpis nam zniknął. Także tak wygląda edycja całego bloga. E, możemy dowolnie sobie edytować te treści, dodawać obrazki. E, mamy kontrolę nad metatagami, czyli nad tym, jak one się wyświetlają na reklamach w, w Google. I tyle.